Od pierwszego września lubinianie będą mogli bezpłatnie korzystać z komunikacji miejskiej. Pomysł prezydenta Roberta Raczyńskiego jednogłośnie poparła dziś Rada Miejska.
Bardzo dobrze żeśmy zrobili. Ludzie będą, przyszłość jest w komunikacji zbiorowej. Ludzie, przeważnie młodzież, renciści, emeryci jeżdżą tymi autobusami i powinni mieć za darmo.
Połowa mieszkańców, z którymi po prostu miałam kontakt, przyjemność rozmawiać, że wreszcie jakieś tam pieniążki zaoszczędzą.
Opozycja zauważyła wiele zagrożeń związanych z likwidacją opłat za przejazd komunikacją miejską, jak choćby wzrost przestępczości w autobusach czy użytkowanie ich przez kloszardów.
Czy będzie komunikacja bezpłatna, czy będzie płatna, kloszardzi i tak będzie, będą podróżować. Znacie to Państwo wszyscy.
Jeżeli będzie tutaj, tak jak już kolega mówił, dewastacja, są od tego odpowiednie służby do wyciągania sankcji.
Wiadomo, że są zawsze zagrożenia, bo są dobre i złe strony, ale jeśli nie zrobimy nic, to nie będziemy mieć wiedzy na ten temat.
Dodatkowo opozycja zarzuciła prezydentowi, że pomysł likwidacji opłat za przejazd komunikacją miejską to zwykła kiełbasa wyborcza.
To jest dlatego, że są w tym roku wybory, a przecież wybory to czas, żeby prezentować nowe pomysły, nową wizję funkcjonowania miasta. Prezydent takie pomysły ma i to jest jedna z jego propozycji. Właśnie po to, aby z tą propozycją być może opozycja dyskutowała, bo jeśli ktoś ma lepsze pomysły na funkcjonowanie miasta, proszę bardzo, słuchamy, są, jest rok wyborczy.
Ostatecznie mimo tych wszystkich zastrzeżeń radni opozycyjni przyznali, że pomysł prezydenta zasłużył na poparcie i pozytywnie opowiedzieli się za likwidacją biletów. Tym samym mieszkańcy Lubina już od września będą mogli zapomnieć o kasownikach i automatach do biletów.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. M P O. Dbamy o środowisko.